W polityce są momenty, które nie tyle zmieniają bieg wydarzeń, ile odsłaniają coś znacznie głębszego. Podziały, lęki, oczekiwania i prawdziwe nastroje społeczne. Decyzja prezydenta Karola Nawrockiego, by pojawić się na Marszu Niepodległości, stała się jednym z takich momentów. Jedni widzą w tym naturalny gest głowy państwa, inni ruch polityczny, który jeszcze mocniej rozdzieli wyraźnie już pękniętą scenę społeczną. Dziś przyjrzymy się nie temu, kto ma rację, a temu, dlaczego właśnie ten krok wywołał tak silne emocje. Odsuniemy na bok komentarze, emocje i hasła i spróbujemy zobaczyć, jakie procesy społeczne stoją za tą decyzją i jej odbiorem. To nie będzie opowieść o ocenach. To będzie opowieść o Polsce, w której jedna decyzja prezydenta staje się symbolem znacznie większych podziałów. Kiedy prezydent Karol Nawrocki ogłosił, że 11 listopada dołączy do Marszu Niepodległości, reakcje pojawiły się natychmiast. Jedni mówili o naturalnym geście, o tym, że głowa państwa powinna być blisko ludzi, szczególnie w dniu, który dla wielu Polaków ma wymiar symboliczny, patriotyczny, a często rodzinny. Drudzy zobaczyli w tym polityczny sygnał. Niektórzy komentatorzy uznali, że prezydent opowiedział się jednoznacznie po jednej stronie sporu, wchodząc w przestrzeń, która przez lata była przedmiotem intensywnej walki narracyjnej. Marsz Niepodległości od dawna funkcjonuje w polskiej debacie jak soczewka, która skupia wszystkie najważniejsze linie sporu. Dla części społeczeństwa to symbol narodowej dumy. Dla innych wydarzenie nacechowane politycznie, czasem wrogością i radykalizmem. I właśnie dlatego decyzja Nawrockiego działa jak detonator emocji, bo została podjęta nie w próżni, lecz w kraju, w którym niemal każda decyzja polityków jest interpretowana według istniejących linii podziału. W efekcie ta sama informacja, prezydent idzie w marszu, dla jednych oznacza pozytywny sygnał jedności, a dla drugich alarm, że Polska wchodzi w kolejny etap konfliktu symbolicznego. Rzadko kiedy widać polaryzację tak wyraźnie jak przy okazji Święta Niepodległości. Z jednej strony są ci, którzy uważają, że to święto powinno jednoczyć, że prezydent jako reprezentant całego narodu powinien być tam, gdzie są obywatele, niezależnie od tego, kto organizuje wydarzenie. Z drugiej strony są ci, którzy uważają, że prezydent powinien unikać miejsc mogących kojarzyć się z radykalizacją, nawet jeśli uczestniczy w nich ogromna liczba zwykłych rodzin.
W przestrzeni medialnej pojawiły się zatem dwa przeciwstawne obrazy. Pierwszy. Polska pod biało-czerwoną flagą, maszerująca pokojowo i wspólnie. Drugi. Polska, w której symbole narodowe mieszają się z głośną polityką, a święta stają się narzędziem wzajemnych oskarżeń. Warto zauważyć, że oba te obrazy funkcjonują równolegle od wielu lat. Nie są wynikiem jednej decyzji ani jednego marszu niepodległości. Raczej odzwierciedlają trwałą strukturę społecznego sporu, w którym te same wydarzenia wywołują skrajnie różne interpretacje. Dlatego decyzja prezydenta staje się nie tyle początkiem konfliktu, ile kolejnym rozdziałem tego samego, utrwalonego już podziału. Jedni czują dumę, inni irytację, a obie strony widzą w tej sytuacji potwierdzenie swoich wcześniejszych przekonań. Najciekawsze w całej sprawie jest to, że konflikt nie rozgrywa się wyłącznie między zwolennikami a przeciwnikami marszu. Ten spór natychmiast został wciągnięty w orbitę bieżącej polityki. Część komentatorów uznała, że prezydent wchodzi na pole otwartego starcia z rządem, pokazując symboliczny dystans wobec dotychczasowej linii władzy. Inni twierdzili, że to ruch wyłącznie ceremonialny, bez strategicznych konsekwencji. W mediach natychmiast pojawiły się mocne komunikaty. Jedni interpretowali tę decyzję jako upadek dotychczasowej narracji o marszu. Inni jako próbę przejęcia przez prawicę symbolicznych przestrzeni narodowych, jeszcze inni jako dowód, że prezydent działa według logiki konfliktu, a nie łagodzenia nastrojów. Co ważne, rzadko kto próbował spojrzeć na decyzję prezydenta bez politycznego filtra. W debacie publicznej nie było miejsca na analizę techniczną czy historyczną. Dominowały emocje. I w tym właśnie tkwi sedno polaryzacji. W polskiej dyskusji nawet neutralne gesty stają się natychmiast paliwem politycznym. Tak było w tym przypadku. Prezydent idzie w marszu. Informacja prosta. Interpretacje skrajnie różne, ostre i wzajemnie wykluczające się. Decyzja Nawrockiego ma znaczenie przede wszystkim symboliczne. Symbol to w polityce broń potężniejsza niż ustawy, przemówienia czy konferencje. Prezydent idący w tłumie może być odczytany jako gest bliskości z narodem. Prezydent idący w wydarzeniu kontrowersyjnym może być odczytany jako znak politycznej przynależności. A prezydent podejmujący decyzję w okresie ostrego konfliktu narracyjnego jako sygnał o tym, w którą stronę przesuwa się równowaga symboli. I właśnie dlatego reakcje są tak silne, bo gest z pozoru prosty, udział w marszu, w rzeczywistości dotyka najważniejszych pytań o to, czym jest polskość i kto ma do niej moralne prawo.
W Polsce trwa dziś spór nie o to, czy jesteśmy narodem dumnym, czy nie. Spór dotyczy tego, kto ma prawo mówić w imieniu patriotyzmu. I właśnie tutaj decyzja prezydenta, nawet jeśli neutralna, staje się potężnym akceleratorem emocji społecznych. Nikt nie jest w stanie przewidzieć, jak obecność prezydenta wpłynie na dalszą debatę. Jedno jest pewne. Tej decyzji nie da się już odwrócić, ani w politycznej pamięci, ani w zbiorowej świadomości. To, co wydarzyło się w pierwszej połowie listopada, to coś więcej niż informacja o udziale prezydenta w marszu. To kolejny element politycznego krajobrazu, w którym każde słowo i każdy gest dzielą społeczeństwo na dwie strony, często tak różne, jakby żyły w dwóch równoległych rzeczywistościach. Czy ta decyzja pogłębi podziały? Czy może pokazuje, że podziały są już tak głębokie, że nie sposób ich załagodzić jednym symbolicznym gestem? Na to pytanie każdy widz odpowie sam. Jedno jednak pozostaje pewne. Dzisiejsza Polska nie jest krajem obojętnym. Jest krajem, w którym społeczeństwo reaguje, angażuje się i uważnie patrzy na działania swoich liderów. A decyzja prezydenta Karola Nawrockiego stała się kolejnym dowodem na to, że symbole wciąż mają w naszym kraju ogromną moc i potrafią rozpalać emocje jak mało co.